朋友是一个坚韧不拔的纪录片。
Brawo Bob, takie akcje chcę zobaczyć na jutrzejszym meczu.
Jakim kurwa meczu, ty klocku z dupy psiej wypadnięty. Jak dalej będziesz nas tak zaskakiwał, to wezmę nóż i cię zabiję, tak zrobię ci stabit i stabita. Ty klocku z dupy obczopiony, obesrany, obejszczany, obczopiony, obrzygany, rzadki klocku. Nie kochała, ojciec cię zostawił, a babka ci umarnęła. Twój dziadek pojechał do sanatorium na 350 tysięcy lat i nigdy nie wrócił. Ciebie wychowały wilki, a nawet one cię nie chciały i cię oddały do bidula. W bidulu byłeś prześladowany, a potem co?
Dobra, to nie będziesz grał i pocałuj mnie w odbytnicę.
Właśnie, że będę grał. Masz tutaj gumę turbo i zapomnijmy o sprawie.
Oh my god, guma turbo. O ja pierdziu, dostałem Lamborghini.
XD, wszyscy sobie poszednęli, zostałem tylko ja. Skąd ty to wytrzasnąłeś?
Pamiętasz, jak dałeś mi tą gumę turbo i miałem kartę z Lamborghini?
No tak. Pamiętam.
Z tyłu był darmowy voucher na Lamborghini Huracana.
Aha, okej.
Masz gumę turbo i pamiętaj, że z tyłu jest darmowy voucher na samochód, a ja idę przejechać się moim Lambo.
O, patrz, dostałem Ferrari.
Jest piękny dzień na piękny mecz. Witamy Was serdecznie z boiska w Pierdziszewie Dolnym, gdzie FC Pierdziszewo zmierzy się z Kasztankenami. Ja nazywam się Stanisław Stanisławowski, a razem ze mną jest Krzyś, zwany również jako Indiana Jones. No i mecz się zaczyna, ale co to Mateoszek strzela i go. Nie no, łatwo lol. Wygramy to jak nic. Ok, nie wygramy tego, to ciężka sytuacja dla Pierdziszewa, przegrywają 1-3, ale co to, bo podbiera piłkę. Czy to się skończy golem? To był ewidentny faul.
Karny dla Pierdziszewa Dolnego.
Mateoszek zaraz strzeli karnego, jak to się skończy.
Niestety bramkarz obronił, ale jest dobitka i gol. Co za akcja, proszę państwa, Pierdziszewo wyrównuje. Sędzia gwiżdże koniec meczu. Proszę państwa, mamy wynik 3-3. Cóż to był za mecz? A my oddajemy głos do studia.
Panowie, chcę wam bardzo podziękować. Naprawdę unieśliście dziś wynik meczu.
Jak śmieliście zagrać beze mnie? Przez was przegraliśmy. Dosyć tego. Odchodzę i wiesz co?
Wow. No. Ten. A?
朋友是一个坚韧不拔的纪录片。
Ej, pokazać ci coś.
No pokaż.
I jak ci się podoba mój remodel? Aha, lol.